Witam serdecznie, Adam Onyszczuk. Witamy w kanale MOSiR TV. Właśnie zakończyliśmy zawody mikołajkowe Mistrzostwa Łańcuta w pływaniu o Puchar Dyrektora MOSiR dla szkół podstawowych. Zawody podzieliliśmy na dwa bloki. W pierwszym bloku 20 metrów stylem klasycznym, dowolnym i grzbietowym oraz w bloku drugim dla klas starszych styl 25 metrów motylkowym, 50 metrów motylkowym, 50 metrów grzbietowym, 50 metrów klasycznym, 50 metrów dowolnym oraz 100 metrów stylem zmiennym. No i oczywiście na koniec była sztafeta 6 razy 25 metrów stylem dowolnym. Podczas ceremonii zakończenia zaszczycił nas swoją obecnością burmistrz miasta Łańcuta Rafał Kumek. A teraz posłuchajmy, co powiedzieli najlepsi zawodnicy dzisiejszych zawodów, Antoni Lubas oraz Michał Michno.
Antoni Lubas i jestem ze szkoły podstawowej numer 2.
Powiedz, w jakich konkurencjach brałeś udział i jakie udało Ci się osiągnąć wyniki?
Płynąłem kraulem i zdobyłem pierwsze miejsce i płynąłem jeszcze grzbietem i też zdobyłem pierwsze miejsce.
Jak długo trenujesz pływanie i dlaczego akurat wybrałeś tą dyscyplinę?
Dlatego, bo bardzo lubię wodę.
A jak długo trenujesz?
Od trzeciego roku życia.
I kto cię trenuje?
Pani Ania Baran.
Powiedz, a który styl pływania jest najtrudniejszy?
Kraul.
A dlaczego? Męczysz się wtedy?
Trochę tak.
Kogo chcesz pozdrowić?
Moją całą rodzinę i klasę pierwszą B.
Okay.
Nazywam się Michał Michno, mam 12 lat i chodzę do szkoły podstawowej numer 1.
Powiedz, w jakich zawodach, w jakich konkurencjach brałeś udział?
Brałem udział w czterech konkurencjach, bardziej pięciu, ale ta piąta to akurat to była sztafeta. W czterech brałem we wszystkich stylach, czyli w motylku, w grzbiecie, w kraulu i w żabce.
I czy jesteś zadowolony z dzisiejszych wyników i jakie miejsca osiągnąłeś?
Jestem bardzo zadowolony z tych wyników, które osiągnąłem naprawdę, bo nie było źle jak na te zawody.
Widać tu, że masz medale. Jakie miejsca osiągnąłeś?
Osiągnąłem 3 pierwsze miejsca i jedno trzecie, z czego te 3 pierwsze miejsca zdobyłem w motylku, w grzbiecie i w kraulu, a to trzecie zdobyłem w żabce.
W którym stylu było najtrudniej?
No to tak akurat trudno powiedzieć, ale powiedziałbym, że najtrudniej było faktycznie w żabce, bo miałem naprawdę dość dobrych konkurentów i starszych ode mnie, więc trudno było mi naprawdę zdobyć to miejsce, ale właśnie się cieszę, że je zdobyłem.
Jak długo trenujesz pływanie?
Pływam około 4 lata i w sumie to cieszę się, że zacząłem tą drogę taką, że pływam i teraz takie, jakie mam wyniki, więc naprawdę cieszę się, że w tym momencie, kiedy zaczynałem, kiedy miałem zwątpienia, to zacząłem to i nie martwiłem się tym, jak to będzie.
Jak często właśnie chodzisz na takie treningi i kto jest twoim trenerem?
Moim trenerem jest Maciej Górski oraz pan Zbigniew Marek. W tygodniu chodzę około 3-4 razy na pływanie właśnie.
A dlaczego pływanie? Dlaczego wybrałeś akurat tą dyscyplinę?
No, powiem, że akurat bardzo mi się podobała i też dużo osób mnie nachęcało, żeby chodzić na to pływanie i też tak naprawdę też bardzo lubiałem pływać i po prostu naprawdę sprawiało mi to ogromną przyjemność.
I powiedz, kogo chciałbyś pozdrowić.
Chciałbym pozdrowić rodzinę, przyjaciół oraz właśnie moich trenerów.